Szanowni Państwo, za oknami wiosna w pełni, kwitną wiśnie, kwitną magnolie, jest bardzo pięknie, a do tego stacja T V N nieustannie nadaje nam całą prawdę, całą dobę. I już dawno się tak nie uśmiałem, jak oglądając jeden z ostatnich tak zwanych materiałów tej stacji, taki mini reportaż o przyjaźni łączącej pana Sławomira Mentzena z panem Jackiem Hogą, który jest ekspertem no, w dziedzinie militarystyki, a którego opinię bardzo ceni pan Sławomir Mentzen. Widziałby jego jako jednego z doradców właśnie w tym obszarze. I tutaj resortowe dzieci naprawdę się sprawiły w pocie czoła, zapewne przeglądały no, setki godzin materiałów, aby wyszukać takie smaczki, takie podobne jak o tym tam klapsach dla dzieci. No, a z aborcją to pan Mentzen sam się tutaj podłożył, jak gdyby tam Krzysztof Bosak nawet tutaj nosem kręci, że to tak niezgrabnie i zupełnie niepotrzebnie się wyłożył tutaj mainstreamowym mediom. To znaczy, no, <laughs> to takie poglądy przedstawia, które absolutnie Adam Michnik nie może, nie może zaakceptować. No właśnie, ale te dzieci tam znalazły takie smaczki i nie tylko chodzi o te właśnie kwestie militarystyczne, czyli na przykład tutaj postulat niczym nieskrępowanego dostępu do broni, ale również te jeszcze bardziej drażliwe dla michnikowców tematy, czyli tematy damsko-męskie. Jak wiemy, oni mają fizia na tym punkcie, relacja żona-mąż, no i tu pojawiła się no, ponownie całkiem zacna instytucja patriarchatu i od razu właśnie mi się przypomniał jeden z, z, również z materiałów przy poprzednich wyborach, kiedy to w usta Janusza Korwin-Mikkego włożono słowa, no poglądy, które, które padały na konwencji założycielskiej Fundacji Patriarchat, na, na, na której to Korwin-Mikke był jedynie gościem, no, przysłuchiwał się, a T V N tak to przedstawiło, jakby to właśnie były poglądy samego Korwin-Mikkego, co oczywiście tutaj mieli pretensje wszyscy młodzi konfederaci właśnie tutaj, że, że ich praca znowu zostanie utracona. No i z tych powodów właśnie został z Konfederacji wykluczony. Tu przypominam, że no, pan Krzysztof Bosak potępił również te wypowiedzi, tam grymasił <laughs> Moniki Olejnik, że znowu ten Korwin-Mikke no, pacnął takie, takie głupoty, zupełnie, zupełnie nie odniósł się do właśnie istoty tego materiału, który był jedną wielką, jedną wielką manipulacją i oszczerstwem. Także no, tutaj pan Bosak, można powiedzieć, z, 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 nowym, z nową nomenklaturą płciową bioetyka pana Krzysztofa Stanowskiego należy do, do płci pierwszej, czyli mężczyzn bez jaj. No ale to nie tylko on, bo większość konfederatów i tu nawet pan Roman Fritz, wiem, że tam wtedy pomstował również na te wypowiedzi rzekome Korwin-Mikkego, również konfederatki przeróżne, pani Karolina Pikuła, przypominam, tam się napłakała Sebastianowi Pitoniowi właśnie, jak to ten Korwin-Mikke tak no, te kobiety strasznie traktuje, więc tutaj, tutaj naprawdę wylewały się krokodyle łzy. Jedynie no, przeszła tę próbę pani Samuela Torkowska, która najwyraźniej należy do płci czwartej, według właśnie nomenklatury tutaj bioetyka Krzysztofa Stanowskiego, czyli no, kobieta z jajami, bo ona nie tylko, że wyjaśniała, na czym polegała ta manipulacja, to oszczerstwo, ale, ale no, spotkała się nawet z panem Ronaldem Laseckim, aby podyskutować o instytucji właśnie patriarchatu. Tam potwierdziła, że jej mąż ma podobne zapatrywania, ona nie ma nic przeciwko temu, więc no właśnie tak, ale wydaje mi się, że tutaj osobników tych no, konserwatywnych dwóch płci, czyli mężczyzn z jajami, od kobiet to tak nie wymagamy wiele, ale przede wszystkim od mężczyzn, no to już nie za dużo w tym świecie. No ale wracając właśnie do tego materiału, to można powiedzieć, że o ile materiał na Korwin-Mikkego był czystą manipulacją, oszczerstwem i trzeba było tu no, dać odpór temu, temu, no, tym kłamstwom, to jeżeli chodzi o materiał w sprawie przyjaźni pana Mentzena i pana Hogi, no to taka przyjaźń rzeczywiście występuje, a przecież nie na darmo mówimy, kto z kim przystaje, takim się staje. Więc można powiedzieć, że tak, no pan Mentzen z całą pewnością, nie, nie to, że wysłuchuje tylko poglądów pana Hogi, ale bardzo je ceni. Widziałby jako swojego doradcę. Pan Mikke nigdy nie powiedział, że pana Ronalda by widział jako swojego doradcę w sprawie tutaj no, uregulowań prawnych stosunków damsko-męskich, a tak to A, a, a tak to przedstawiała właśnie haniebnie, haniebnie stacja T V N. No, najwyraźniej, proszę Państwa, o czym mówiłem w poprzednim nagraniu, nie na zbyt wiele i nie na zbyt długo, zdało się tutaj odcinanie od dystansowania tak zwanej piątki Mentzena. Tutaj no, już damy spokój tym starszym i mądrzejszym, będziemy przynależeć do grzesznie do Unii Europejskiej, nienawidzić Rosjan i tak dalej. Nie nazbyt się to zdało. Ta strategia kompletnie zaszankowała, a tutaj młodzi neokonfederaci myśleli, że to właśnie tak pójdzie bardzo łatwo, czyli odetniemy się od tego Brauna, od tego Korwin-Mikkego. Rzeczywiście tutaj uwierzyli temu klangorowi Judenratu, że to właśnie są poglądy nie do zaakceptowania, a oni tu sprytnie, mainstreamowo właśnie będą jedynie mówić o tych niskich i prostych podatkach, dzięki te, te, czemu no, nie zyskają tylko większą popularność i poparcie wśród no, młodzieży, w szczególności tak wolnościowej ćwierci inteligencji, można powiedzieć, ale również no, będą, może nie zaraz pieszczochami, ale przynajmniej no, te stacje mainstreamowe będą na nich patrzyli bardziej przychylnym okiem. Jak widać, ta strategia no, zakończyła się <laughs> groteskowo kompletnym, kompletnym fiaskiem, no, do tego stopnia, że pan Krzysztof Bosak, przedstawiciel, przypominam, tej pierwszej płci, czyli mężczyzn bez jaj, nawet odcina się od tych, od tych wypowiedzi niefortunnych pana Sławomira Mentzena. Ciekawe, czy również będzie go dopingował do tego, aby zakończył od razu tę, tę no, skandaliczną przyjaźń z, z panem Jackiem Hogą, który ma takie no, straszne poglądy. No ciekawe, jak tu będzie. Także, proszę Państwa, widać, że ta, ale yy, można powiedzieć, że jest w tym coś pocieszającego i właśnie takie nadzieje na odnowienie tej neokonfederacji właśnie tutaj przed świętami, w tym czasie no, przedświątecznym, wielka, wielkanocnym, bo na swojej skórze doświadczyli tego, co Korwin-Mikke czy Grzegorz Braun doświadczali przez wiele, przez wiele lat. Pan Mikke to no, tutaj już <laughs> chyba nie ma innego polityka, który, który, którego tutaj media mainstreamowe bardziej nie, nie sekują i No, że dali się jak tacy naiwniacy, tacy kompletnie durnie namówić i to pewno nie wcale jest tak, że mamy do czynienia tutaj z, z, no, z, z takim działaniem służb, które inspirowały tę zmianę neokonfederacji, wyrzucenie pana, pana Korwin-Mikkego czy pana Brauna. Nie, ta naiwna, <laughs> głupiutka młodzież pewno podjudzona jeszcze przez wielce czcigodnego posła Wiplera, który też intelektem i mądrością nie grzeszy, oni naprawdę w to uwierzyli, że to właśnie trzeba mieć tylko, trzeba się skupić na tych poglądach takich niedrażniących, które tam no, nie naruszają wrażliwości Gazety Wyborczej i Adama Michnika. Jak będą tacy pokorni, grzeczni, pokochają Unię Europejskiej, no to właśnie staną się również częścią systemu. Ale właśnie ta, te podejrzenie o tutaj, o tutaj działaniu służb chyba można zaliczyć do no, całkowicie sfalsyfikowanych. Zresztą gdzie by tam służby się <laughs> zajmowały, prawda, takimi, po co tam nakręcać, czy, czy nie wiem, jeszcze im płacić, coś zlecać, przekonywać, jak właśnie ta młodzież taka głupiutka, naiwna, sama się dała w to kręcić. Pan Mentzen się teraz no, od pana Wiplera nieco dystansuje, trzyma formę, jeżeli chodzi przynajmniej o te, o te postulaty, za które dostaje no, takie grube cięgi i ma, miejmy nadzieję, że właśnie w tym czasie świątecznym, wielkanocnym, no, przyjdzie im taka refleksja, przemyślą swoje stanowisko, gdzie stoi dobro, gdzie stoi zło, po której stronie stanęli w pewnym momencie, nadejdzie im taka refleksja i no, przeproszą pana Korwin-Mikkego, pana Brauna za te ich wyklu-, no, wykluczające, prawda, stanowisko, jeżeli chodzi o działalność polityczną i staną w prawdzie. To nie chodzi o to, żeby tutaj, <laughs> prawda, zaraz jakieś wielkie urządzali przeprosiny i tak dalej, tylko żeby przynajmniej stanęli w prawdzie i żeby po tych wyborach no właśnie wrócili na łono prawicy, prawicy, bo to jest wielka, wielka rzecz. Na tym powinno nam wszystkim zależeć i tego właśnie na te wielkanocne święta również Państwu życzę, a oprócz tego tradycyjnie zdrowych i wesołych świąt wielkanocnych. Dziękuję bardzo i do zobaczenia po świętach.